No witam, witam. W dzisiejszym odcinku The Ruins of Beverast i Cult of Luna, garść świeżych singli, a także kolejne hordy, o których nigdy nie słyszeliście. Jedziemy! Na dzień dobry, czy tam na dobry wieczór, nowy singiel mojej ulubionej Sunnaty. No i cóż, zawiedziony nie jestem. Świeżą garścią Stoner Doomu uraczył nas też nasz gwiazdorski konkret pod tytułem Las Trumien. Obadajcie.
W chwili, gdy go skazali, miał 21 lat. 21 lat!
Dobra, jak tam nowa epka szwedzkich bogów metalu pocztowego? Mam lekki problem z oceną. No, na pewno mogę powiedzieć, że Cult of Luna nagrało naprawdę dobry materiał, ale... No właśnie, ale... Mam wśród znajomych sporo fanboyów Cult of Luna, wiecie, na zasadzie o, nowe Cult of Luna, 11 na 10 bez słuchania. No i nie powiem, też nieraz zdarza mi się popłynąć na fali fanboizmu, ale tym razem bardzo starałem się, żeby to nie miało miejsca. I dla mnie te kawałki zlewają się w jedną całość, a wierzcie mi, że słuchałem tej płytki naprawdę bardzo dużo razy. I to jest mój chyba główny i zarazem jedyny zarzut, bo tak poza tym to wszystko tu się niby zgadza. Czyli dla mnie takie 4 w skali szkolnej. Ale chętnie poznam waszą opinię, więc śmiało piszcie mi w komentarzach. Miłośników klimatycznego blacku zapraszam do obadania kolejnego albumu Rosjan z hordu Grima. Żadne odkrycie Ameryki, ale naprawdę przyjemne słuchanko. Klimaciarstwa ciąg dalszy, bo oto jedno z moich fajniejszych i totalnie niszowych odkryć. Niemieckie Antigone's Fate. Jeśli miałbym ich muzykę do czegoś porównać, to chyba najbardziej kojarzy mi się z ostatnim albumem islandzkiego Dynfari. Sprawdźcie koniecznie. Na Spotify oczywiście brak, ale za to służę linkiem do Bandcampa.
Moi kochani, w tym roku, mimo że dopiero środek lutego, zdążyłem już obadać naprawdę bardzo wiele nowości. Spokojnie powyżej setki. Ale tak naprawdę, naprawdę zażarły dwa albumy. Jeden to nowa Wardruna, a drugi to nowe The Ruins of Beverast. To nie jest muzyka imprezowa do tańców przy piwku. To jest muzyka, która wymaga od słuchacza skupienia. Ale po prostu to, co się dzieje na tym albumie, to jest no jakiś koniec. Możecie mnie spytać, co to właściwie za gatunek i szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Czasem klimatyczny black, czasem death, czasem funeral doom, czasem prawdziwy metal gotycki, czasem jakieś syntezatorki, czasem trochę folk, czasem wjeżdżają podniosłe partie wokalne. Muzycznie tu się wszystko przeplata i rotuje. To jest żaden gatunek i kilkanaście gatunków jednocześnie. I mimo takiej różnorodności kawałków, cała płyta jest naprawdę niesamowicie spójna. Świetna, po prostu świetna rzecz. I spodziewam się, że w rankingu końcoworocznym będzie u mnie wysoko. A teraz Volta i coś dla wszystkich, którzy mają ochotę na trochę rocka okultystycznego łamane przez klasycznego gotyku. Prosto z północy Europy, specjalnie dla Was duński Demon Head. Jeśli zaś w Waszym życiu jest za dużo melodii, polecam ultra brudny i mega zgruzowany miks od panów z The Body. Industrial, noise i drone bez brania jeńców. Pan Jérôme to twórca niesamowicie płodny i zarazem nie schodzący poniżej pewnego poziomu. I jeśli ogólnie twórczość luksemburskiego barda do Was przemawia, Parlez-vous Hate również powinno spotkać się z Waszym uznaniem. Mnie poprzednia płyta bardziej przypadła do gustu, ale tu też jak najbardziej okejkę przyznać mogę, a nawet muszę.
We have some Scooby snacks on the paths and tracks. We have some
I to tyle na dziś. Za tydzień będzie hardkorowo. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.